Cześć, witajcie, ja jestem Selu i zapraszam was na kolejny odcinek naszych przygód z Minecraft. A więc, jak widzicie, nowy mikrofon jest. Lepiej się, lepiej mnie na pewno słychać, nie słychać stukania w klawisze. Może, a czekajcie, bo mam trochę za wysokie. A, zmienimy do tiny, co tam? Eee, więc jak ktoś się skapnął, skapnął, jest spostrzegawczy, to, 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 co oznacza taki ekwipunek? Pójdziemy chyba do cave'a, nie? Tu weźmiemy coś do podsadzenia. Tak, chciałem iść do cave'a, ponieważ mało mam wszystkiego. Znaczy, no, może kobla mam, ale to i tak jest mało. Chciałem gdzieś znaleźć jakiegoś cave'a, bądź czekajcie, może na mapie zobaczymy. Tam coś jest, jak widzimy. Yy, to, to, to. Mało mam rzeczy, żeby, yy, żeby móc zrobić nawet magazyn. Coś tu jest? Czy tu nic nie ma? Ach, co to jest? Żelazo na dzień dobry, no. Mam trzy kilofy jak na razie. Pewno i tak będę się pokopać. Nic, no chciałbym znaleźć diamenty. Diamenty z pewnością chciałbym znaleźć. Żeby, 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 żeby iść do Netheru. Na przykład zrobić enchanting. Ogórasku, ogórasku, ogórasku. A, ogórasek buchnął. I zrobił dziurę. Mogę tu śmućne. Ogórasek buchnął. Mamy na normal? Mamy normal. Czyli damy radę. No i... I, i, i. Uderzymy w cave'a. Tylko czy ten cave to nie będzie fake, jakby to powiedzieć? Co tu jest? Może, może... Jest! Jest cave, jest cave. Pochodnie mam jeszcze w ekwipunku, więc... Już na dzień dobry. Dużo żelaza. A żelazo jest bardzo, bardzo potrzebne. Bardzo, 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 bardzo. I, i... Tylko dwa. Trzy złoża tak koło siebie. Po cztery i po dwa. O, tu jeszcze kolejne.
O, tutaj coś więcej jest. Kiedyś to... Muzyka jest włączona, czy efekt jest? Muzyka jest off. Mamy wiaderko z wodą, żebyśmy się nie potopili w lawie. Przypadkiem. No, dobra, więc po tym jak zwiedzimy cave'a, to chyba cały odcinek nam zejdzie, jak nie dwa. Bo jak ja już wchodzę do cave'a, to chcę to zrobić tak, żeby szybko do niego nie wracać. To, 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 to w następnym odcinku możemy wziąć się za magazyn. Bo z cave'a będą rzeczy. W ogóle będziemy musieli polować na skórę. Polować na skórę. Z tego powodu, że, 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 że potrzebny jest mi skóra do zrobienia obrazków. Nie obrazków, tylko tabliczek, tak, tabliczek takich, co wiecie, co, gdzie można włożyć item. I to tak, mi się to zawsze, ja tak lubię mieć w magazynie, żeby było, że nie trzeba czytać, gdzie co jest, tylko o, żeby na obrazku była rzecz, w którym się znajduje. O, to coś jest, nie ma. Czyli, czekajcie, my tu, tu, tam byliśmy? Nie, tam nie byliśmy. Dobra, się przejdziemy tutaj. Żadnych mobów nie ma. W sumie to idę. Łuk sobie zrobiłem, jak zauważyliście. Mamy łuk. Tu jest żelazo do wykopania. Bardzo miło. Ja lubię żelazo. Jakiś secik by się przydał cały. Żelazny. Bo mam też jeszcze złote gajciaski mam, a na wykończeniu. Tyle węgla trzeba wykopać. Tyle węgla. Kiedyś to węgiel to był normalnie taka rzadkość. A tutaj teraz to węgiel to jest wszędzie. Ostatnia pochodnia i staczek jeszcze mamy. Znowu jest żelazo. Oha! O góra jak się kampi. Nie, a. I hit jeszcze jeden. Co?
Ale duży cave. Uuu, już tam... O ja, o ja, o ja. Opuszczona. Opuszczona kopalnia. Będzie, będzie, jest opuszczona, jest impreza. Wiem, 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 co zrobimy. Uaa. Czy ja słyszę fap... Matko Boska, zombie. Cio? Czy ja słyszałem fap fapera? O. Który poziom? dwudziesty pierwszy. Tory, tory. Nie zbieram torów na razie. A żelazo to było. A, opuszczona, opuszczona. Ale normalnie jak co idziemy do cave'a, to dungeon albo teraz jak widzimy opuszczona. Więc jest dobrze, jest impreza. Czekajcie, muszę sobie ekran tak zrobić, żeby mi się słabo widziałem. Mam nadzieję, że strasznie poprawi jakość ten, no, ten nowy, ten nowy mikrofon, bo w sumie sam nie mogłem oglądać. Musiałem strasznie głośną muzykę robić, żeby nie było tak tych szumów wszystkich słychać. Mam nadzieję, że teraz to może być tylko lepiej. Z sprzętem już chyba nic gorzej nie będzie. Odcinek, jak widzicie, dzisiaj jest trzydziesty pierwszy, trzydziestego pierwszego nie był, bo nagrywam to na dwudziestego trzeciego, nie, pierwszego, dzisiaj jest pierwszy, pierwszego nagrywam, ale o pierwszego nie było, odcinek trzydziestego pierwszego były wczoraj chyba z dwa nawet, już nie pamiętam dokładnie. No, dobra, a tu jakieś skrzyneczki, bo słyszę już zombiaków. Ho, ho, ho. Dobry panu. Mi się tam chyba już skrzynka. Skrzyneczka, skrzyneczka, skrzyneczka. To jest poziom dwudziesty, no. Diamenty miały być, a diamentów chyba nie będzie, bo zanim my to zwiedzimy, to troszkę czasu minie. To z pewnością troszkę czasu minie. Tam jest skrzynka. Fuck!
No halo, już po cięciu. Już jestem. Musiałem szybko gdzieś zejść. Co tu mam? Aha, cofniemy się po tamtą skrzynkę, co widziałem. To było tutaj, tak. Co to jest? A to jest nasiona dyni, nasiona arbuza. Super, dobra. Uuu. O, dobra. Eee, poczekajcie chwilę. Dobra. Eee, jak my to zaszliśmy? Tu jest skrzy-, aha, tutaj. Tutaj coś widziałem. A na myśli coś, to jest slime. Czekajcie, tutaj już zablokujemy i ta woda spłynie. Pójdziemy zabić tego slime'a, choć do tego jest chyba łapka potrzebna, wiecie? Znaczy ręczka, rączka. Kolejna skrzynka. Dwa diaksy! O yeah! Dwa diaksy w skrzyni, no to... Jest slimeball. A slimeball to mi się przyda do pewnej rzeczy, tak wam powiem, chciałem znaleźć slimeballę. Znaczy chciałem iść polować na slimy. Ale z jakiego tuż powodu? Bo chcę zrobić, zmienić tą moją farmę na automatyczną. Tak. Chcę zmienić farmę na automatyczną. Żeby, żeby, żeby... A do tego są mi potrzebne lepkie pistony. Ho! Dobra, jestem. Jestem już, mam nadzieję, że się obędzie bez żadnych cięć. Więc mamy dwa diamenty. I, i, i dwa diaksy i slimeball. Czyli nie jest źle. Ile mamy żelaza? O, tak już mamy. Przeszło. W miarę szybko to poszło. Już naprawdę nie wiem, ile nagrywam przez te cięcia. O, man! Czekajcie. Po to mam łuk właśnie. Hops. Albo słyszę sp- Ho, ho, ho. Endermana słyszę.
Myślicie, obstawiacie, ilu ich tam może być? Poczekajcie, poczekajcie. Tam gdzieś było zejście w dół. O ile dobrze pamiętam, tak, tutaj był. A na tym poziomie lubią być diamenty chyba, nie? Czternasty, tam pewnie coś jeszcze, jakieś zejście w dół będzie. To lubią tam występować diaksy. Znaczy na dwunastym, nie? Lubią tam występować diamenty, więc myślę, że trochę redstone'a nie zabraknie. Węgla mamy staczek. Nie będziemy za dużo przepalać, ale przyda się. Dobra. Kopiemy ten wągiel. I pójdziemy tu. Trzeba to zwiedzić. Opuszczone, no jak fajnie. Ja lubię zwiedzać opuszczone. Nie lubię zwiedzać twierdz. Się tam zawsze gubię. No, nie lubię zwiedzać twierdz, więc... Faper znowu gdzieś. Nie chcę się go szukać. Siema! Nie no, trzy hity. Creeper pada na... Złotko. Jeszcze troszeczkę diamentów bym chciał znaleźć, wiecie? Tak jeszcze z pięć minimum. Naprawdę pięć diaksów bym chciał jeszcze znaleźć. Tak miał mieczyk, kill off. Nie, to jest tutaj, gdzie byliśmy. Zakręciłem się tak, że... Nie znalazłem spawneru małych pajączków. Czy coś tam może być? Nie. Diamenty! Oh yeah, oh yeah. Diamenty są. Mówiłem, że diaksy mogą być. O fuck. Będzie pojedynek strzelców. Headshot. Headshot. Head.
Przejdziesz tu, leszczu? Ha, ha, ha. Jo, a to są się. Się słabi. A? Uuu. Dobra. Wykop. Tu jest lawa, będę się tu obkopać najpierw. Ops. Będę chciał je obkopać, by nie było problemu z ich wykopaniem. Diamenty! Dobra, jest pięć, tak jak chciałem. Uuu! A więc mamy osiem diamentów. Oh yeah. Oh yeah. osiem, to jest dobrze. Jest iście zajebiście, powiem. O. Przeklnę. Są diamenty, jest impreza. I, i, i będzie kilof, będzie nether. Może jeszcze coś znajdziemy? Zaraz pewno za mną pójdziesz, więc... Już ma full E Q? Chodź tu, pajączków. To... Ta, diamenty, diamenty, diamenty. Diaksy. Tylko diaksy. Tu, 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 tu. Mamy diamenty. Cieszę się jak dziecko. Jak nob jakiś. Dobra. Mam diaksy. Dobra. Podejrzewam. Tylko dwa, naprawdę? Trochę możemy rozkopać. Aha, aha. Złotko, nie chcę ryzykować. Troszeczkę już to chyba wszystko już by było powoli. Jeszcze się przejdziemy. W sumie chyba jest jedna część, której jeszcze nie zwiedziłem. Nie widzę spawneru małych pająków. No, nie wiem. Zawsze to były przynajmniej z trzy, cztery. Dobra, spadniemy teraz. To jest złoto.
Tu jest jeszcze opuszczona. Chyba nie zwiedzona. Halo, jest tu kto? szesnasty level. Na trzydzieści ulepszymy mieczek na pewno. Eee. Yo! O, skrzynka. Hu, trzy diamenty. Jak to miło. Naprawdę. Yo. Fuck! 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 No nie. No nie. No nie, no nie, no nie. Padłem, no kurczaki. Ale to przez pajęczynę. Mam nadzieję, że mam coś kobla. Albo żelaza. Nie, żelaza nie mam. Dobra, powinniśmy... Dead point jest. Albo w sumie sobie zrobimy nawet więcej tych kilofów. Dwa powinny starczyć, myślę. Szybciej. Dobra. Ale bzz, nie laguj teraz. Kiedy indziej, dobra. A to nie jest daleko wcale. Miecza nie wziąłem, żeby tam wszystkich pozabijać. Szybko. Matko, nie, pod wodą. Jakoś będziemy musieli to rozwiązać. Fuck. Albo zanurkujemy. Dobra, spróbuję zanurkować. Rozwalić dirta. Fuck, nie damy rady. Zrobimy tak. Dobra. No. Dobra, będziemy tak się kopać. Słyszę lawę, mam nadzieję, że nie tam nie wpadniemy. Możemy się co jedynie modlić. Sorry. Fuck. Dobra, już nie mam czasu kopać teraz tego żelaza. Bo słyszę ostro lawę, słyszę. Matko, lagi mnie teraz złapały jeszcze.
Minecraft, poczekajcie, cięcie. No Minecraft, co ci jest? Co ty po złości robisz? dwanaście diamentów. Że, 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 że. Że, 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 no. Doszedłem tam, podniosłem itemy. Patrzyłem w E Q, żeby nie mogłem czegoś podnieść. Aż nagle za sobą słyszę bum. Tak, i padłem znowu. Pokażę wam czat. Wysadzony przez creeper. Dobra, teraz musimy tam jeszcze raz dojść. Dobra, tam ja zrobię cięcie, potem to jedynie złączę, dobra? Jestem. Hu, odzyskałem itemy. Zabiłem tu, jeszcze biłem chyba. Dobry. pięć sześć minut. Tu wszystko wokół pozabijałem. Creepery, co tu nie było. Ała. I, i, i będziemy kończyć odcineczek, ponieważ już, już, już ten, już czas najwyższy. Może w kolejnym odcinku do, sprawdzimy jeszcze tutaj, albo chociaż choć tutaj to oblukać. Już moby pewnie zaraz będą mnie zabijać. I się już naprawdę nie chce padać. Zaraz będą tu moby. Jakieś diamenty na do widzenia? Już nie będziemy dalej szukać. Już tu na zaraz na mobki wyskoczą nam. Tu zabijałem, dwuciul tu mobów było. Bo spadłem w ogóle na dół zupełnie. I mnie tam zaczęły terroryzować. Level siedemnasty czy szesnasty mieliśmy. No cóż, trzeba to wszystko oświetlać. Tutaj było pełno mobów. Naprawdę, tam było pełno ich. Dobra, więc już mnie lagi mnie łapią, więc tym dwunastoma diaksami, aż wezmę je do rączki. Trzynastoma. Skończymy ten odcineczek, więc był z wami Selu i dziękuję wszystkim za oglądanie. Siemanko!